Jesteśmy ponownie w Turtulu, z tym, że tym razem nie wchodzimy na górę, z której rozciąga się piękny widok na siedzibę Dyrekcji Suwalskiego Parku Krajobrazowego. Jesteśmy natomiast w dole. Tutaj wokół nas znajdują się źródliska rzeki Szeszupy. Szeszupa to taka, wydawać by się mogło, niepozorna rzeczka, która po pierwsze jest dość wąska w Polsce i na terenie Polski ona płynie zaledwie 27 km, ale jest to w gruncie rzeczy potężna rzeka, bo wypływając z Polski do Litwy, tam już płynie 236 km, a następnie jeszcze wpada do obwodu kaliningradzkiego, gdzie kolejne 35 km to już jest ostatni bieg, tam wpada do Niemna. Źródliska rzeki Szeszupy są w bezpośredniej bliskości rzeki Czarna Hańcza z kolei, ale one się rozbiegają w dwóch różnych kierunkach. Popatrzmy teraz, jak to wygląda tutaj w naturze. Rzeka tutaj tu jest dość płasko, prawda? Znaczy te źródliska formują już ten zasadniczy nurt rzeki. Ona na przestrzeni pół kilometra w okolicach osady Szeszupka, na przestrzeni pół kilometra pokonuje 15-metrową różnicę wysokości, to więc płynie już prawie jak górski strumyk. I później dalej w okolicach Udziejka jeszcze zasilają Szeszupę strumienie rzeki Czajki i Jaczniówki. I ci, którzy byli już na punkcie widokowym pan Tadeusz w Smolnikach, prawdopodobnie widzieli piękny, piękny widok na jeziora Gulbin, Okrągłe, Krejwelek, Przechodnie i Postawelek. Te wszystkie jeziora są połączone jakby rzeką Szeszupą.
Wejście ze ścieżki poznawczej na źródliska Szeszupy jest dość niepozorne. Turyści często nie zauważają, nawet idą prosto na górę Turtul, a tutaj takie piękne, urokliwe miejsce. Jesteśmy dosłownie 100, może 150 metrów od źródliska Szeszupy, a tutaj mamy rozlewisko Czarnej Hańczy. Te dwie rzeki rozmijają się w dwóch różnych kierunkach i wzajemnie się nie zasilają.